Cześć, z tej strony Ewelina. Dzisiaj zabieram Cię do RESERVED. Także chodźcie, chodźcie, wędrujemy do środka, bo zaczyna padać.
Witajcie w RESERVED. Wchodzimy za chwilkę do środka, ale zanim wejdziemy do środka, to wiecie, że MUCKWA uwielbia patrzeć na manekiny, bo tym właśnie sklep zaprasza nas. Manekin to jest taka wizytówka sklepu, to często decyduje o tym, czy mamy ochotę wejść do środka, czy też nie. Także zerkajcie na manekiny. Ja pokazuję Wam też tutaj ceny. No i cóż, no i za chwilkę będziemy się widzieli już w środku. Ja więcej już tutaj nie będę komentowała, czy akurat tym asortymentem sklep nas zaprasza, czy też nie. Wy oceniajcie sami.
With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop that thrill. My bones crave your skin, temptation within, mistakes ignite the
Manekiny z zewnątrz już mamy dokładnie obejrzane i za chwilkę będziemy wewnątrz. No i właśnie, już jesteśmy w środku, w sklepie i zobaczcie tutaj jaka ciekawa propozycja. Właściwie to mamy dwie ciekawe propozycje. Tutaj pierwsza właśnie to jest ta sukienka, a druga propozycja to jest, zobaczcie, coś takiego. Ale najpierw to będziemy tutaj troszeczkę patrzeć na tą właśnie sukienkę. Tutaj przy mankietach wykończenie takie piórowe. To piórowe, to wiecie, to jest z zeszłego roku. Tutaj cekinki, także tak wygląda sukienka. No i oczywiście, co nas interesuje, dziewczyny? Cena trzysta dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Drugi manekin ma na sobie taką oto marynarę i powiem Wam, że te cekiny tak bardzo ładnie były poukładane. No ciężko mi to wyjaśnić Wam, ale po prostu y, to nie wyglądało tandetnie, bo czasami te cekiny są takie tandetne, że jejku, no nie bardzo. Tam były spodenki z tego manekina, a tutaj mamy sukienkę. No i sukienka wygląda w ten sposób, dwieście dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, również cekinowa i pióra tutaj na dole, y, zakończona sukienka takimi oto właśnie piórami. I ogólnie powiem Wam, że dość sporo tych piór było. Y, tu z daleka również widzicie bardzo ciekawą bluzeczkę i ona też ma pióra. A tutaj są buty. Zerknijmy sobie bliżej z takimi oto kryształkami. sto pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Pamiętajcie też, że nie zawsze wszystkie ceny mówię głosowo, bo jeżeli widać daną cenę dokładnie na metce, to nie zawsze muszę ją mówić na głos. Koszula biała, zakończona też, tu widzimy przy rękawkach piórami. I to już było, słuchajcie, taki topik pierzasty był, no ale wiadomo jak to jest, często te rzeczy powracają z powrotem. Szarości, czyli kolor, który jest modny. No jest troszeczkę tych kolorków modnych teraz w tym sezonie, ale ta szarość, no to wiadomo. No i mamy tutaj taki sweterek. Zerknijmy na cenę dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Bardzo ładny sweterek, rzekłabym taki skromny, skromny, ale takie sweterki też są fajne i potrzebne w naszej garderobie, bo one są taką bazą do wielu stylizacji. Ja tutaj gadu gadu o sweterku, a pokazuję Wam już futerko.
My bones crave your skin, temptation within, mistakes.
Sporo tych cekinów jest i zazwyczaj widzimy mm, te propozycje, te ubrania srebro i czerń. A tutaj mamy, słuchajcie, modny nasz kolorek. Tak, taki burgundowy.
Przepiękne te cekiny, <laughs> jeżeli wiecie, co mam na myśli. Po prostu ładnie to wszystko wykonane, nic tam nie haczyło. sto trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i uważam, że też, że też jest to dobra oferta cenowa. Na gumce długa spódnica. A tutaj bluzeczka i zobaczcie, tak jak Wam powtarzam i mówię, te cekiny naprawdę y, bardzo ładnie przytwierdzone, niehaczące. No i tutaj druga propozycja i też zobaczcie, mamy kolorek, tak, że nie jest to tylko szarość i czerń, tak jak zazwyczaj jest to w cekinach. Teraz suknia, czas na suknię i ona też jest mega ciekawa, bo tutaj mamy w inny sposób te cekiny tak przymocowane. Takie oto spódniczki, one gdzieś tam znowu widzicie, widujemy te spódnice, ten woal gdzieś tam powraca co jakiś czas i też myślę, że one tutaj w dość dobrej ofercie cenowej występują w tym sklepie. Bluzeczki, niby takie niepozorne, niby takie skromne, a jednak rzekłabym, że nie do końca. Srebro i złoto, osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć to ich cena. A tutaj widzieliście po boku nawet, słuchajcie, taka zieleń, e, cekinowa zieleń była. No ale ja idę dalej. Wiecie, ja dzisiaj szybciutko przemykam przez sklep, bo ja mam ochotę pomierzyć swetry. Także za chwilę będziemy widzieć się w przymierzalni i będę mierzyła kilka propozycji sweterkowych, między innymi o tutaj te pozycje, które Wam pokazuję, także wtedy dokładnie zobaczycie i cenę, i zobaczycie też na mnie te sweterki, jak wyglądają. Tu mamy taki sweterek, można by rzec, w stylu norweskim. One są teraz mega na topie, słuchajcie, sto trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Jesteście już ze mną w przymierzalni tego dnia. Tak właśnie wyglądałam, słuchajcie, ale nieważne, co ja mam na sobie, jak wyglądam, tylko co ja tutaj wzięłam do mierzenia. Troszeczkę wzięłam tych właśnie sweterków w stylu takim norweskim, ponieważ no, ten wzór jest szalenie modny i wiem, że dużo dziewczyn poszukuje czegoś takiego. Wiecie, czego ja poszukuję? Poszukuję tutaj składu, więc trochę będę starała się Wam pokazać składowo, jak wyglądają te swetry, nie tylko cenowo, ale też składowo.
I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart
Tutaj kolejny już sweterek. No, oczywiście nie braknie tutaj też, że coś tam się mieni, jakieś cekinki są. Tak jak Wam mówię, teraz patrzymy na ceny, na skład, a później będziecie oglądać te sweterki na mnie. Tutaj już kolejny sweter, sto siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Zobaczcie, jakie ładne kwiatuszki. On ogólnie bardzo ciekawy. Zobaczycie, jak go ubiorę, jak to będzie wszystko wyglądało.
Connect the dots straight to the start of intoxicating want. Lingering touch, these soft words whispered in the dark. Set my heart
A teraz swetry, które nie miały wieszaków. <laughs> No właśnie, więc zaglądamy tutaj również do środka. Ja osobiście bardzo lubię motyw gwiazdek, tak śnieżynek. Kocham, kocham takie motywy jak są. Patrzymy jeszcze składowo, jak to wygląda.
Nightmares creep while you and me This bittersweet heat is suffocating.
No i ostatnia propozycja, chciałam coś, słuchajcie, kolorowego w końcu, żeby było. I y, fantastyczny sweterek, taki też z kokardkami. Jeszcze zobaczymy sobie na skład i zaraz będę mierzyć.
Set my heart afire.
Pierwsza propozycja to ten sweterek, który ma takie kwiatuszki na sobie i on przez to, że ma te, zobaczcie, takie ściągacze długie przy rękawach, to bardzo ciekawie wygląda. Ten sweterek miałam wrażenie, że najbardziej mnie poszerzał, ale to właśnie przez ten wzór. Natomiast, no, zobaczcie, jak to wygląda. Myślę, że ciekawa propozycja, słuchajcie, taki zimowy sweterek. Kolejny, srebrny. Powiem Wam, że we wszystkich tych swetrach było mi przyjemnie, cieplutko i milutko, nic mnie nie gryzło, a ja jestem wrażliwa właśnie bardzo na to, jeżeli coś mnie gryzie. No i mamy już następny, taki właśnie ten wzór mega modny, można rzec norweski.
And always hesitating. Kryptonite desires set my
Przedostatni sweterek to ten właśnie.
heart on fire. Set my heart afire.
Przyszedł czas na ostatni sweter, taka wisienka na torcie, to właśnie ten z kokardkami. No uważam, że jest przesłodki. <laughs> I to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze mierzymy, a my widzimy się już na zewnątrz.
Przegląd zakończony. Wychodzimy. Dalej lży. <laughs> I powiem Wam, że sweterki mega milutkie. Tak. I takie czasami widzicie niepozorne, niepozorne, ale jak mamy je na sobie, to zupełnie inaczej. Dobra, przytulam Was bardzo mocno, życzę Wam wszystkiego cudownego i oczywiście do zobaczenia już jutro. Buziaki, papa! Pa.